Zajmujemy się w Malborku pracami konserwatorskimi, które polegają na tym, że w pierwszej kolejności wzmacniamy i konserwujemy sklepienia w kościele Świętego Jana, kościół, który swój początek, którego początek sięga czternastego wieku. Kościół przeszedł bardzo ciężkie chwile i wiele razy był częściowo wręcz burzony. W związku z tym szczególnie narażone w tym obiekcie, jak się okazało, były sklepienia, które wielokrotnie wręcz były restaurowane, musiały być odbudowywane, ponieważ wojny przede wszystkim tutaj zaznaczyły swoje piętno. Taką sytuację również mieliśmy w przypadku całkiem niepozornego początkowo sklepienia, które znajduje się w północnej nawie, w końcowej, końcowej niszy po lewej stronie, gdzie znajdowało się i, i znajdują się wyjątkowo sklepienia typu kryształowego, w przeciwieństwie do sklepień istniejących w reszcie tutaj sklepienia kościelnego. Zakładamy, że te miejsca akurat nie zostały zniszczone, mimo że, jak się okazało i, i, i co jest powszechnie wiadome, że kościół stracił cały poprzeczny rząd ostatnich sklepień, czyli ostatniego, ostatniej części, ta końcówka kościoła została zburzona i kościół jest krótszy o jedno przęsło. Także my tutaj mamy taką sytuację, że działamy jak na razie jeszcze w obrębie tych oryginalnych i, pier-, i, i w zasadzie oryginalnych, tak można powiedzieć, może nie pierwszych, ale oryginalnych części kościoła wybudowanych i powstałych w, jeszcze w czternastym wieku.
Zastanawialiśmy się oczywiście, co z naszym odkryciem, dlatego że chodzi o czas jego powstania, dlatego że na piękne zdobienie, czyli malowidło przedstawiające sklepienie wymalowane w kłębiaste chmury oraz ten fragment nieba właśnie usiany licznymi gwiazdami, natrafiliśmy w, jeszcze w trakcie wykonywania badań w kościele. Badaliśmy właśnie pod względem zachowanych tutaj fragmentów malarstwa całość kościoła i no niestety poza częścią w nawie głównej, w prezbiterium, gdzie wiadomo istniały wcześniejsze odkrywki i wiadomo, że tam też są jakieś zdobienia, nie było widać, żeby gdziekolwiek coś się zachowało. I tu właśnie w tym małym fragmencie, który jakby jest umiejscowiony nad baptysterium, czyli ustawiona jest duża chrzcielnica i, i jest to taki obszar w kościele wydzielony schodkami, kratą, więc okazało się, że na, właśnie nad tą chrzcielnicą sklepienie jest jednak udekorowane. Najpierw pojawiły się jakieś maluteńkie fragmenty błękitu w pierwszych odkrywkach. W kolejnych odkrywkach trafiliśmy na zupełnie znowu białe połacie sklepienia, więc stwierdziliśmy, że no, możliwe łuk, że łuk, bo te pierwsze odkrywki to były właśnie w łuku, więc myśleliśmy, że no, może tylko łuk był pięknie zdobiony jakimś błękitem, ale po prostu trafiliśmy na bardzo duże fragmenty tynku, które już były tylko samym tynkiem, po, naniesionym po jakichś reparacjach. Tam faktycznie malowidła nie było. To, co się okazało później właśnie, że, że tam były już bardzo duże łaty mm, zwyczajnych tynków naniesionych właśnie w wyniku jakichś prac remontowych późniejszych. Okazało się jednak, że całe to sklepienie jest pokryte bardzo pięknym malowidłem. Natomiast no to była połowa sukcesu naszego odkrywczego, dlatego że okazało się, że sklepienia w ogóle w tym obrębie właśnie w kościele są w tragicznym stanie i po prostu ich konstrukcja już w części kopuł ceglanych jest pokiereszowana i jest bardzo słaba, szczeliny sięgają na przestrzał z części kościoła, można oglądać było wręcz poddasze. I właśnie chciałam pokazać tutaj teraz obraz kopuły sąsiadującej bez, bezpośrednio właśnie z naszym sklepieniem. Tutaj już nie ma tynków tych wierzchnich, wtórnych. My w naszej konserwacji zostawiamy pierwotne tynki i pierwszą warstwę malarską, która tutaj pokrywała sklepienia, ale właśnie widać po ściągnięciu wtórnych warstw malarsko-tynkarskich, a zatrzymując się na oryginalnej, w jakim stanie te sklepienia tutaj się znajdują. Te duże szczeliny, gdzie tutaj już jest pokazany Etap prac polegających na tym, że szczeliny były wręcz łapane tak zwanym szyciem prętami metalowymi, ale właśnie tak to sklepienie w zasadzie wygląda w połowie kopuł, które, z, który, z którymi mamy tutaj do czynienia. Dużo jest takich partii, gdzie właśnie tynki w tych miejscach, przez to, że dawniej dach był uszkodzony, zostały wypłukane i po prostu się osypywały, wychodziły nam partie po prostu gołej cegły. I nasze sklepienie z kolei nie mogło być tak potraktowane, dlatego że bardzo nam zależało na tym, żeby przede wszystkim właśnie zachować stare tynki oryginalne, na których właśnie znajdowało się malowidło. Ale zanim do, dotarliśmy do punktu, kiedy mogliśmy odsłaniać malowidło właśnie z tynków i z, i z kolejnych warstw malarskich, to najpierw trzeba było przede wszystkim wzmocnić podłoże ceglane, czyli wypełnić szczeliny substancjami klejącymi, co zostało wykonane z, od strony poddasza, a później po wzmocnieniu konstrukcji ceglanej musieliśmy wzmocnić i przytwierdzić warstwy tynku, na których było malowidło, a wiadomo było, że ledwo w zasadzie wisi, jak to się potocznie mówi. Czyli trzeba było wykonać całą serię iniekcji, czyli często takich zastrzyków pod ciśnieniem, wlewać albo substancje wiążące jeszcze zawierające zaprawę, albo po prostu substancje klejące i zawalczyć o każdy centymetr kwadratowy tynku, bo spodziewaliśmy się, że właśnie tam będzie pod spodem jednak to malarstwo. I dopiero wtedy, kiedy tynki zostały podklejone do stabilnego podłoża, zajęliśmy się odstukiwaniem, jakby odzyskiwaniem malowidła, czyli no, zaczęła się taka ta bardzo mozolna i żmudna praca konserwatorska, czyli po, po trzy milimetry, po pięć milimetrów, skalpelami delikatnie lub jakimiś innymi narzędziami z, z ogromnym, z ogromną uważnością zaczęliśmy ściągać cztery warstwy przemalowań plus jeszcze jedną warstwę szlichty. Także taka warstwa była dosyć gruba i okazało się, że ona odchodzi całkiem, całkiem nieźle, natomiast odrywała, rzeczywiście odpadały fragmenty również zastosowanej tam kolorystyki. To były na ogół oczywiście partie błękitu, czasami partie ugru. Zaczęły wyłaniać się gwiazdy, więc zobaczyliśmy, że właśnie gwiazdy zaczynają nam blednąć, że niebo zaczyna też blednąć. No, bardzo się tym oczywiście przejmowaliśmy, ale okazało się, że jak wkrótce Po przeanalizowaniu już większej partii odsłoniętego malowidła okazało się, że to są również przemalowania, że w zasadzie straciliśmy jakby trzecią albo czwartą warstwę malarską, dlatego że malowidło y, też samo w sobie y, zawiera, prawdę powiedziawszy, aż cztery warstwy y, przemalowań. To cały czas od początku był faktycznie błękit z gwiazdami, ale prawdopodobnie w, na przestrzeni może tych nawet dwustu trzystu lat, bo wstępnie, jak na razie prawdopodobnie datujemy je na drugą połowę osiemnastego wieku, ale możliwe, że było wykonane jeszcze wcześniej i właśnie te kilka warstw tych przemalowań, owszem, też są cenne, ale na pewno nie ta ostatnia, która nam odpadła w trakcie usuwania tych białych już warstw farb, dlatego że te, ta ostatnia warstwa zawierała głównie taką czystą ultramarynę, w sensie takim, że kolorystycznie czy tak malarsko jakby nie rozpracowaną. To były właśnie takie intensywne warstwy ultramaryny, a gwiazdy z tej ostatniej warstwy w zasadzie były tak zaznaczone, no jakby były malowane w zasadzie trzonkiem pędzla, a nie wymodelowane delikatnie z taką dużą uważnością, ponieważ te pierwsze warstwy malarskie generalnie bardzo były starannie opracowane i, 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 i ładnie wymodelowane gwiazdy, natomiast im później, tym te wszystkie naprawy były wykonywane z mniejszą uważnością. Może to już nie, nie, nie było tyle w, po prostu artyzmu w, w, w dłoni tej osoby, która ratowała to malarstwo. Natomiast rzeczywiście, co trzeba podkreślić, że dobrze, że były starania o to, żeby ono zostało zachowane, bo gdyby nie te kolejne warstwy, które jednak zabezpieczały malowidło właściwe, to mogłoby jego w ogóle już nie być. Jednak w, w przeszłości też doceniano to, że ten kościół w tym miejscu ma jakąś właśnie ciekawą dekorację malarską. Malowidło zostało odsłonięte raptem jakby w jednej trzeciej swojej powierzchni, dlatego że ono schodzi w dół, tam jeszcze mamy do odsłonięcia no trzy metry, trzy i pół tego samego, tej samej kompozycji malarskiej do poziomu takiej bordiury, która tam się poniżej znajduje. To jest taki, taki jakby taki szlak ozdobny na ścianie i potem do samego dołu też jest jakaś kompozycja malarska. Na razie znamy ją tylko z takich małych wycinków, odkrywek, które zrobiliśmy właśnie dwa lata temu. To są takie okienka, no, średnicy, nie wiem, znaczy pięć centymetrów na, na dwa, bardzo delikatne, no bo to wiadomo, że się robi z ogromną ostrożnością. I tam trafiliśmy już na właśnie ślady absolutnie istniejącej dekoracji malarskiej. Ściany mają kolor jasno-ugrowy, schodzą w dół coraz niżej, a trzy metry nad poziomem posadzki znowu jest jakaś kompozycja taka bardziej skomplikowana, ponieważ są widoczne ślady namalowanej kotary zawieszonej na drążku. Jeszcze w dodatku a kotara sama jest podwieszona na kółeczkach, także też się spodziewamy, że już na takie pierwsze rozeznanie wskazuje na to, że to jest dosyć sobie wiekowe malowidło. Natomiast też widzimy ślady, że zostało poprawiane i wzmacniane i, i rzeczywiście było już w, w przeszłości też, można powiedzieć, konserwowane. Na rekonstrukcji, która dopiero została wtedy przeprowadzona, kiedy udało nam się zakonserwować, zakonserwować i odtworzyć naśladowczo te szczątki sklepienia, które się zachowały. I na tej podstawie dopiero zrobiliśmy rekonstrukcję. No i to są działania dosyć mocno czasochłonne, pracochłonne. W ogóle samo rozpracowanie tej, tego stylu malarskiego, to, no to, to też do tego się trzeba było przygotować, bo tych dużych fragmentów tam nie było. Natomiast ściany spodziewamy się, że zachowane są w całości. Czyli jeżeli je bardzo delikatnie z kolei, to też będzie ogromna trudność, jeżeli je bardzo nam się uda delikatnie odzyskać spod tych warstw pobiał i bodajże tam już może nie być tej szlichty wyrównującej, no to będziemy mieli troszeczkę łatwiejsze zadanie, żeby je z powrotem zrekonstruować w sensie tej, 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 tego retuszu konserwatorskiego zachowawczego.